Naszego podwórka i do naszej Juleczki wydzierganej. Ona się nie zakocha w chłopie, który ma najniższą krajową. Yy, I zakola jeszcze, nie daj Boże. Na drugim miejscu to już w ogóle cię dyskwalifikują. No dobra, no. Można mieć takie wymagania, ale po co się z tym afiszować? Czy to nie demon cię, dziewczyno, prowadzi, żeby coś takiego w, w internet, w świat puszczać, coś tak dyskryminującego ludźmi? Wyobraźcie sobie, jakbym ja napisał właśnie na swoim profilu, że nie chcę yy, do dziewczyny, że hej, tylko się nie, za, nie zakochaj, szmaciaro, jeżeli pracujesz na kasie w Biedronce albo masz wystający bebzon lekko, albo rozflaczały tyłek. Czaicie to, jak, jaki byłby drakońska w ogóle zadyma, anulacja, kancelacja i wielki betonowy klank w tyłek dla mnie by poleciał, jeżeli tylko bym śmiał takie słowa wypowiedzieć. A tutaj to jest jakiś przypadkowy filmik tam niszowy chyba z, właśnie z wykopu, czy gdzieś tam wycięty, czy ktoś mi podesłał takie oto właśnie się dzieją. Dziewczyny śmieją się z tego, afiszują się, są dosłownie, afiszują się swoją demoniczną głupotą. Tragiczne to jest, naprawdę. No dobra, taki pozytywny akcent na koniec, czy coś jeszcze śmiesznego jeszcze, żeby nie było?